Elo, elo, siema, czołem, ja jestem Sakramento, a razem ze mną jest...
Piórko.
Dzisiaj przyszykowaliśmy dla Was bardzo, ale to bardzo fajny odcinek, bo dzisiaj będziemy pić, dzisiaj będziemy jeść, będzie dzisiaj wyżerka i będziemy przede wszystkim degustować. Będziemy porównywać produkty tańsze i produkty droższe. Będziemy musieli z zamkniętymi oczami zgadnąć, które parówki były tańsze, które były droższe, który alkohol był tańszy, a który był droższy. Jeśli jesteście ciekawi tego odcinka, to zapraszamy Was do oglądania. Mamy tutaj na tym stole trochę rzeczy, które dzisiaj właśnie będziemy próbować i trzeba coś z nimi zrobić. Musimy się ich pozbyć, żeby to zrobić porządek, a więc... Ha! Jest pusto. Okej, pozbyliśmy się wszystkich rzeczy ze stołu. Teraz będę miał zawiązane oczy i zaczynamy degustowanie.
Więc tak, mamy tutaj dwa rodzaje sera. Jeden 39,90, a drugi 26,63. Więc tak, to jest za kilo.
Za kilo.
Różnica jest dosyć spora. Czy w smaku się różnią, to już musisz ocenić ty.
Bardzo lubię sery, ale nigdy nie za bardzo potrafię je rozróżniać. Ten ser przypomina troszkę taki ten ser taki topiony, który jest każdy jeden jest w takiej folii, którą otwieramy, który dajemy, nie wiem, najczęściej go dajemy chyba do hamburgerów czy tam do kanapek. I on przypomina właśnie ten ser. Miękki ser, na pewno tłusty. To można odczuć, ale dość dobry.
I próbuj drugiego. Bardziej znawcą serów to chyba ja jestem. Dlatego ty odgadujesz.
Ten jest zdecydowanie twardszy i przypomina zwykły taki ser żółty, najtańszy w markecie. Przyznamy się też Wam, że pierwszy raz byliśmy w markecie i szukaliśmy najdroższych produktów. Kupujemy najdroższy ser, kupujemy najdroższy napój, kupujemy najdroższe chipsy. Tak właśnie było, najdroższe parówki. Także to był pierwszy raz, uwierzcie nam. Więc tak, pierwszy ser, uważam, że to był ten droższy, ten drugi, że był właśnie ten tańszy.
No i zgadłeś. Pierwszy to nazywał się Mimolette.
Super.
Mimolette się pisze. A drugi to ser salami. Kupiony w Kauflandzie. Czyli ciężko jest na serze oszczędzać, nie? Jak chcemy dużo dobry ser zjeść, to troszkę jednak kosztuje, nie?
Wiesz co, myślę, że tutaj można by było zaoszczędzić, kupując ten ser właśnie w plasterkach. Może nie jest tańszy.
Więc tak, mamy chipsy. Kompletnie Sakramento nie wie, jaki rodzaj to chipsów. Nie ma zielonego pojęcia. No i spróbujesz odgadnąć, który jest droższy, który tańszy, który lepiej smakuje. I teraz tak, jedne kosztują 3,49, a drugie 2,29. Różnica ponad złotówki.
Ale paczki były takie same.
Paczki takie same. Połamane.
Czuję smak takiej cebulki, tego kremu takiego, tak?
Mhm.
Okej, ja mam zakryte oczy, więc będę się posługiwał wszystkimi zmysłami, więc pozwolę sobie tego chipsa też dotknąć. Cienki chips, nic specjalnego, ale dobry. Ten już ma inną, ten jest grubszy i jest taki, nie wiem, falowany, falisty.
No delikatnie, bardziej wyfalowany, no.
Tak. Tak samo mamy tutaj zapach, znaczy smak cebulki. Ta cebulka się różni. Ciężko mi naprawdę.
Muszę spróbować jeszcze kawałek stary tego drugiego, pierwszego chipsa.
Powiem tak, różnica jest znikoma, naprawdę znikoma. Myślę, że tutaj nie warto przepłacać. Ale chips ten tutaj jest, myślę, że był ten droższy.
Źle.
Powiem wam, że zdecydowanie ten tańszy tutaj
Czyli na tym można oszczędzać.
był lepszy. Tak, zdecydowanie można po prostu, można tutaj na pewno tą tańszą wersję sobie kupować.
Spokojnie, nie? Zaoszczędzić spokojnie.
Jasne, że tak.
Okej. Tutaj mamy soki ananasowe. I rzecz jest w tym, że ta jedna tańsza marka kosztuje więcej niż ta droższa tym razem. Co nas bardzo zdziwiło. No i ogólnie
Produkt z Kauflandu jest droższy od tego firmowego, tak?
tak. Mhm. Jeden kosztuje 4,69, a drugi 4,99.
Jeden to jest Hortex, tak?
Tak, a drugi to jest Kaufland.
I ten Hortex to był tańszy od tej wersji z Kauflandu.
Tak, co zazwyczaj jest odwrotnie, no bo Kaufland ma tańsze produkty, nie?
No ten ananas czuć na pewno, że to od razu wiem, że to jest właśnie sok ananasowy, bez żadnych dodatków innych owoców. Sok taki gęsty, gęstszy niż się bym spodziewał. Myślałem, że on będzie troszkę bardziej wodnisty. Nektar to nie jest, ale on jest taki gęstawy. Zapachy się różnią. Ten zapach mi się kojarzy bardziej z Z jakimś drinkiem. Dobra, więc tak. Gdybym miał sobie kupić sok po prostu, żeby go wypić z lodem, taki napój chłodzony, zdecydowanie wybrałbym ten. Gdybym miał zrobić drinka, dobrego drinka, wybrałbym ten. Teraz, który jest tańszy, który jest droższy, nie mam zielonego pojęcia, więc po prostu, znaczy inaczej. Stawiam, mówię, że ten jest Hortex, a ten jest z Kauflandu.
Okej. No i trafiłeś, no.
Mogę ściągnąć? Trafiłem.
Ale ten bardziej ci smakował niż ten? Hortex od Kauflandu?
Obydwa mi smakowały. Obydwa mi smakowały, były one tutaj bardzo... One się też różnią tutaj kolorami troszkę.
Różnią się, no. I zapachem.
Zapachem też.
Ten jest bardziej ananasowy.
Jeśli miałbym je ocenić smakowo, naprawdę one są bardzo do siebie zbliżone.
Ciężko stwierdzić.
Tutaj bym dał ocenę od 1 na 10, powiedzmy, że to jest 10, a to, że to jest 9,9. Taka jest minimalna różnica w smaku. Ten Hortex jest odrobinę, ale to odrobinę lepszy, ale to jest naprawdę niewyczuwalne. Ale pomimo tego Hortex był tutaj. Co był? Tańszy.
Tańszy, no. Alkoholowe tym razem?
Mojito, tak? Nie.
Tak, mojito.
A jest to jednak mojito? Czy po prostu cytrynowe to są...
No to... I to jest, nazywa się to na bazie tak, na bazie limonki mojito, coś, ale coś takiego. Jeden jest Breezer za 5,99 i drugi Imprez za 3,99.
Czyli 2 złote różnicy na jednej butelce.
Tak jest.
Okej.
A procenty?
Właśnie też wstępnie, jakie są procentowo tutaj?
4%. 4, 4%.
4, 4, 4?
Jeden ma 4, a drugi 4,4. Troszkę więcej, o 0,4.
Okej, czyli niewielka różnica, ale ona na pewno jest.
<laughs>
Nie wiem, to mi nie smakuje. Czuć cytrynę, ale delikatnie. Ten jest troszkę bardziej gazowany, ale tego gazu jest naprawdę mało. Wiecie co, powiem wam tak. Zawsze mówiłem, że lubię breezery i lubiłem te breezery kupować. Wiedziałem, że przepłacam, ale byłem za breezerami. Nie mają one w ogóle, nie potrafię odczuć, który to jest breezer.
Napój
No to skąd wiesz, który ci bardziej smakuje? Tak samo są na takim samym poziomie?
Tak.
Aha.
Nie ma po prostu lepszego i gorszego. Ten jest bardziej gazowany, ten jest mniej gazowany. One się różnią odrobinę smakowo. Ciężko mi jest wskazać, który jest lepszy, który gorszy. Więc będę strzelał, skoro Breezer jest... Może głupie jest to, że się tym kieruję. Skoro Breezer jest droższy, to zakładam, że będzie miał więcej gazu. Więc ten stawiam, że to jest Breezer. A ten to jest ten napój alkoholowy tańszy.
Zgadłeś.
Zgadłem.
Brawo. A teraz, żebym ci mogła uwierzyć, to ja sobie spróbuję.
Znaczy to czysto strzelałem, bo to się nie można kierować tym, że coś jest droższe, bo jest gazowane.
No raczej nie, za gaz 2 złote?
No to by było zdecydowanie przepłacanie.
A mi chyba lepiej po prawej stronie smakuje. Bardziej jak smakuje jak mojito, to takie jest takie pół na pół.
Tak, to smakowało bardziej jak mojito. To jest prawda.
No. Czuć miętę taką.
Na pewno dodamy to, że my alkoholu nie promujemy. I bardzo istotne jest i ważne to, że alkohol jest od lat 18 i tego się trzymajmy. Obydwa były dobre. Przestaję kupować Breezery, bo uważam, że one są podobne. Więc tak, tutaj mamy delicję. Będę tutaj miał ściągawkę, którą się posłużę, żeby nie popełnić żadnej gafy cenowej. Jedne delicje to są te takie w opakowaniu, które kupujemy, a drugie są brane na wagę, czyli na sztuki. Delicje te droższe, czyli te w opakowaniu, kosztowały 20 zł 7 groszy za kilo. Oczywiście ta paczka jest tańsza, bo to nie jest paczka kilowa, ale w przeliczeniu na kilo to jest 20 zł 7 groszy. A te, które kupujemy na sztuki, to jest 12 zł 69 na kilo.
8 zł.
Czy jesteś gotowa?
Jakieś suche. Troszkę takie wysuszone. Jakieś naprawdę suche. Galaretka ok.
Czekolada?
Nie czuję czekolady w ogóle. No, to już troszkę lepiej. Nawet
Czy to jest ta galaretka grubsza, czy cieńsza? Jest jej więcej, czy może nie czujesz? Więcej.
więcej galaretki.
Może przez to są bardziej taki ważniejszy jest ten kształt.
Chyba tak. I czekoladę trochę czuć nawet. I ten biszkopt nie jest taki suchy.
Czyli ten pierwszy smakował ci mniej.
Tak, ten mniej, ten po prawej stronie lepiej. I myślę, że po prawej stronie to są te delicje, a po lewej stronie to jest te na wagę.
Okej, możesz ściągnąć opaskę.
Ha!
Powiedz mi, czy one się tak strasznie różniło smakowo, że pomimo tego, że te są o 10, o 8-9 zł tańsze na kilo, czy wolałabyś przepłacić, żeby mieć te lepsze?
To jest duże 8 zł, ale powiem Ci, że smakowo...
8 zł na kilo, ale na paczce to już będzie naprawdę dużo mniej, prawda? Bo to jest jednak paczka... Ile tutaj mamy?
Wiesz co?
147 gramów. To będzie mała różnica.
Przez to, że to jest tak wszystko w jednym, pewnie sypane na kilo, to one wysychają i są nieodpowiednio opakowane, kupiłabym Delicję.
Poczułaś ten zapach parówek?
No, poczułam.
Czuć. Więc tak, mamy dwa rodzaje parówek. Jedne to są z Kauflandu i są one z indyka. A drugie jest to marka Indykpol i to jest też indyk.
Mhm.
Więc teraz możesz próbować. Jedne to są około 90% szynki, znaczy mięsa, drugie około 70%. Ile dokładnie to napiszemy na dole. Więc tak. Parówki Indykpol na kilo kosztują 27,72, a wersja z Kauflandu, firma kauflandowska, 21,96. Czyli jest tutaj różnica jak najbardziej, a więcej mięsa mają jednak te parówki tańsze, czyli te z Kauflandu.
No powiem Ci, na razie nie wiem, co myślę. Muszę spróbować drugi, żeby porównać.
Zapraszam do degustacji.
Bardziej miękka jest po prawej stronie, bo bardziej twarda jest ta po lewej. Ciężko powiedzieć, który smak jest lepszy.
A masz jakiś taki intensywniejszy smak mięsa? Bardziej czujesz mięso?
Ten po prawej jest bardziej delikatny.
Delikatniejszy.
Delikatniejszy. Ten po lewej jest bardziej taki mocniejszy ten smak. Ciężko powiedzieć.
No masz też tą podpowiedź, że jedna ma 70% mięsa, druga 90%.
Mhm.
Możesz się kierować właśnie tym.
Ten wydaje mi się, że będzie 90, a ta 70. Ale nie jestem pewna, bo to jest taki smak delikatniejszy, zupełnie troszkę inny. A ten jest taki bardziej zbity. No to to będzie Kaufland, a to będzie ta droższa.
Okej, możesz zajrzeć, zobaczyć.
I...
Zgadza się, dobrze powiedziałaś. Tak.
Okej. Ha.
Zapraszamy Cię do ponownie założenia maski. Tym razem będziemy próbować keczupy. Cenowo wygląda to tak, że Heinz kosztuje 11,66 za kilo.
Za kilo, nie?
Oczywiście wszystko przeliczamy na kilo. A wersja z Kauflandu kosztuje nas 6,62, czyli jest to o połowę tańszy ketchup.
No. Ogromna różnica.
Jest to kolosalna różnica, jeśli chodzi właśnie o przeliczenie tutaj na kilo. Więc co, mam nadzieję, że nie zmyli cię to, że masz różne parówki.
Mhm.
Ok?
Okej.
Dajemy ci jeden ketchup. Zamoczyć ci te parówki w ketchupie, żeby ci było łatwiej.
No, bo mogę się ubrudzić albo ciebie.
Dobra.
Zaczyna zawsze ze swojej strony, więc zakładam, że najpierw zdegustujesz. Momencik, momencik. Tak ci tylko głęboko zamoczę w tym keczupu, bo będzie tego keczupu dużo, ok?
Mhm. Okej.
Nie powinno ci skapnąć.
No dosyć intensywny ten ketchup.
Intensywny smak, tak?
Mhm.
Keczupu.
Intensywny, no.
A czy ci smakuje?
No.
Kolorem one się na pewno różnią. Ok, proszę. Też ci nie powinien skapać raczej. Są dość, dość gęste te keczupy. Nie kieruj się smakiem parówek, bo te parówki są inne.
Mhm. No słaby ten ketchup. Taki kwaśniejszy, mniej intensywny.
Słab.
Nie za bardzo mi smakuje. Tak. Średnio troszkę. Prawda.
Czyli mówisz, że Heinz, czyli ta wersja droższa, dwa razy droższa,
Wydaje mi się, że po lewej stronie właśnie jest Heinz i to był właśnie ten pierwszy.
bo był lepszy smakowo i bardziej intensywny, tak?
Mhm.
Możesz ściągnąć opaskę.
What?
I tutaj się właśnie zdziwisz, bo było na odwrót. Bardzo ciekawe i to jest właśnie bardzo fajne w tym doświadczeniu, że właśnie nie możemy się kierować wzrokiem i informacjami, więc musimy po prostu strzelać i czasami wychodzi naprawdę na to, jak widzimy właśnie w tym naszym eksperymencie dzisiaj, że wersje tańsze są czasami lepsze. Przyszło do Ciebie kolejne jedzonko. Mamy tutaj croissanty. Obydwa są z czekoladą. Jeden to jest 7 Days, a drugi to jest niemiecki Kinder Croissant, gdzie mamy tutaj pakowane, jest opakowanie z 6 sztukami w środku.
Mhm.
Wychodzi na to, że różnica między tymi dwoma tutaj produktami to jest tylko 2 grosze. Oczywiście jeden croissant jest większy, drugi mniejszy. O tym wiemy, bo one są inaczej troszkę pakowane, innych wielkości. Ale my to podzieliliśmy na 60 gramów, ile by to wychodziło, bo 60 gramów mają te małe. Jest różnica tylko 2 grosze jest różnicy. 7 Days jest tańszy o 2 grosze.
Nie do końca jakieś walory smakowe ma. Taki dziwny krem. No, to jest różnica, kurde. Co to jest?
Różnica na lepsze, na gorsze?
<laughs> Lepsze.
Na lepsze.
Aha.
Któryś jest od tych dwóch większy, któryś jest twardszy, któryś jest świeższy.
Ciasto jest lepsze i świeże tutaj, ale krem jest lepszy tutaj.
A więc musisz...
Winner. Zdecydowanie.
Winner...
Winner ten, a który twoim zdaniem jest 7 Days?
Ten.
Ten, bo ten jest lepszy.
Mhm.
Możesz ściągnąć opaskę.
Znowu! <laughs> No.
Więc cały ten
Kiepska jestem.
challenge wygrałem ja, ale to nie do końca polegało na tym, kto więcej tutaj punktów zdobędzie, tylko było to takie właśnie bardziej chyba dobre dla nas, do sprawdzenia, do przekonania się. Ten faktycznie wyglądał, od razu było widać ten 7 Days, że jest miększy.
No, większe ciasto.
Jest on dużo miększy, jest to ciasto.
Ale krem ten jest czekolada.
Czekolada. Skąd się wziął krem?
No bo to jest czekolada podobne, takie kakaowe krem.
Wiesz co? Zobacz jaki ten jest tłusty. Widzisz?
No.
On jest strasznie tłusty, a ten właśnie nie jest tłusty.
Jest suche. No. Mniej, bardziej. Ten jest okej, ciasto, no.
Właśnie on suchy nie jest, jest miękkie. Ciasto wygrywa w 7 Daysach, czekolada, inaczej krem przez niektórych rozumiany, wygrywa w tych croissantach, kinderach.
Yeah, let's go. Yeah, rolling up to the frat house and we bout to rock it. Get them ladies on the dance floor, about to drop it. Once the music starts, we ain't never gonna stop it. Listen real close, man, all you hear is gossip. Yeah, gossip. All you hear is gossip. Man, all I hear is gossip. Yeah.